Już jako nastolatka e, strasznie dużo zabawy było przy Śmigus Dyngus. E, przyjeżdżało do mnie masa znajomych. E, <laughs> tak, pozdrawiamy reżysera. <laughs> Przyjeżdżało do mnie masa znajomych, e, kolegów e, głównie z wiadrami wody. E, I no, też było przy tym bardzo dużo zabawy. E, natomiast już, już teraz jako dorosły człowiek, który mieszka na własny rachunek, najczęściej wyjeżdżam gdzieś po prostu na święta, w góry, odpocząć.
Dla mnie chyba najważniejszą sprawą było takie spotkanie rodzinne. E, Jechaliśmy do, do, do moich wujków, gdzie oczywiście, tak jak mówi Magda, czekał na nas z wiadrem wody na balkonie, żeby tylko nas oblać. E, I jako małolata właśnie to była chyba najlepsza zabawa tak naprawdę.
Czekaj, czekaj, ale ty jesteś chłopcem, oblewali cię w śmigus dyngus?
No, była to fajna zabawa. Wiem, że powinno się oblewać dziewczyny oczywiście, no ale konkurencja była taka, że trzeba było oblać każdego, więc
No raczej. Mi, mi tato, jak sobie przygotowywałam wiadra e, wody e, na moich kolegów, wylewał je.
słyszałem tę historię już.
E, tak, i on jakby absolutnie pilnował tej tradycji, żeby było tak, jak być powinno.
Mam dość dużo miejsca u siebie na ranczo, więc zrobiliśmy dwa obozy i przygotowaliśmy ciepłą wodę. Nie było tak, to było chyba dwa lata temu, więc było w miarę ciepło i po prostu była regularna bitwa na wodę. Na, na, były pojemniki w postaci balonów, były jakieś takie większe, większe pistolety. No był też taki wąż ogrodowy w pewnym momencie się wkradł, także było na bogato.
Jedyną tradycją, która kultywowana jest w mojej rodzinie, jest śmigus dyngus. I najczęściej to jest tak, że ona niekoniecznie jest kultywowana przeze mnie, tylko w poniedziałek wielkanocny budzę się zalany przez kogoś wodą. Najczęściej to są sąsiadki mojej siostry, czyli koleżanki, sąsiadki mojej mamy i tak dalej, więc po prostu <laughs> zawsze mnie to zaskakuje, że w poniedziałek rano budzę się z wiadrem na głowie, po prostu pełną wody. Chociaż jestem święcie, znaczy ustawiam budzik wcześniej, bo chcę wstać i uniknąć tej, tej nie, nieprzyjemności, powiedzmy, ale nigdy się to nie udaje i zawsze po prostu jest chlub. Tym razem nie dam się zaskoczyć, bo przez dwa lata pracy na planie policjantek i policjantów nauczyłem obsługiwać się bronią.